Cześć kochani, minęło więcej niż pół roku, ale ja cały czas pamiętałam o tym, co obiecałam, czyli o przepisie na gomasio, ale miałam bardzo dużo w tym roku zajęć. No i też czekałam, aż gomasio, które miałam, mi się skończy. Na początku chciałam powiedzieć, że moim zajęciem było to, że pracowałam w muzeum w Kozłówce jako przewodnik, a do tego przyczyniło się Wasza wizyta i Wasza opinia, bo Damian mi przekazał potem, że pytaliście się go, czy ja jestem jakąś przewodniczką, a jak byłam tam z Wami, przy okazji rozmawiając tam z pracownikami, dowiedziałam się, że jest taki nabór, wzięłam w nim udział, no i tak pracowałam sobie przez całe lato. Teraz przechodzimy do gomasio. Na pewno każdy sobie mógł sprawdzić w internecie, że to jest nazywane solą sezamową, a ja pokazuję swój przepis, który jest przeze mnie zmodyfikowany i taki polski, jak mnie kiedyś nauczono. Rzeczy, które używam, to jest siemię lniane, też sezam i będę używała różne orzechy. Tu mam na przykład płatki migdałów, jakaś resztka, która mi została. Mam orzeszki ziemne, niesolone, takie po prostu wyłuskane. Będę używała też resztki jeszcze zeszłorocznych orzechów włoskich, bo mi została. Mam trochę pestek słonecznika. Ogólnie różne orzechy. Można zrobić z samego sezamu, jak ktoś chce, z sezamu, z siemieniem lnianym. Dodanie orzechów powoduje, że on jest taki bardziej, no bo orzechy na przykład ziemne są tłuste, że on jest taki bardziej gładki, taki, jak to powiedzieć, nie sypki, tylko taką bardziej pastą. O, no i będzie u mnie luksusowo, bo znalazłam właśnie tutaj resztkę takich wyłuskanych pistacji i moim takim zupełnie, bo nikt nigdy, kto wiem, że mnie robił czy mnie uczył, tego nie dodawał, dodanie rodzynków, co dodaje trochę słodyczy i ciekawie one też się przygotowują. I teraz pokażę, jak to robię. Ja będę to robiła na piecu. Mam taką dużą patelnię, której zawsze do tego używam, ale oczywiście gaz. Czy na płycie indukcyjnej i jak to robić, nie wiem, bo nigdy nie używałam. No ale to już trzeba sobie samemu wypróbować, swoimi się też doświadczeniami kierować.
I zaczynam od siemienia. Ja tu wysypię i zaraz pokażę, jak to mniej więcej idzie. Więc mniej więcej tak na patelnię to wysypałam. I zawsze dodaję taką niedużą ilość soli, pół łyżeczki powiedzmy, do każdego tego kolejnego produktu. No i po prostu trzeba to przykryć pokrywką. Ja nie mam akurat takiej pokrywki, która by pasowała, więc używam taką, którą mam małą. I zaraz to pokażę, co się z nimi dzieje, dlaczego ta pokrywka. Cały czas trzeba to poruszać, wstrząsać, żeby ten równo się przypiekały. Tu już jak się przyjrzeć, to już widać, że te nasionka zaczynają brązowieć. O, i już są takie całkiem zbrązowiałe i zaraz zacznie się magia. No słuchajcie, z jakichś niesamowitych przyczyn, albo mi się coś pomyliło, nie chciały nasionka sezamu wykonać swojej pracy, ale len już to robi. Chodzi o to, że te nasionka pękają, tak? I tak ładnie strzelają. Nie wiem, czy to było słychać i dlatego przykrywam je pokrywką. Jeśli chodzi w ogóle o tą proporcję, ile czego i tak dalej, to jest rzecz całkowicie indywidualna. Mówię, można zrobić sam sezam, można zrobić samo siemię lniane. Według mnie im więcej tych orzechów różnych, to jest to ciekawsze. Skacze mi jeszcze telefon. Teraz mam nadzieję, że było widać i słychać. No i teraz taka ważna rzecz jest taka, że to na koniec jest mielone w blenderze albo blenderem takim ręcznym, więc żeby sobie równo to zmielić, bo to trzeba osobno jakby składować do wystudzenia, więc ja pestki teraz sezamu i tego lnu mam osobno, a inne orzechy, im grubsze, no to tam jakoś dobrane do swojej grubości, żeby się razem mieliły i osobno mielić. No i przeniosłam się jednak na kuchenkę gazową, bo coś dziwnie na piecu mi się chciało robić i pokażę jeszcze, czy to będzie widać. Z kolei rodzynki to tak jakby puchną. I jeśli chodzi o tą sól, dlaczego ja daję do każdej osobno, a nie na przykład wsypuję? Bo chodzi o to, że w tym procesie prażenia jakby ta sól tak się z tymi ziarenkami wymieszała i trochę też, można powiedzieć, wchłonęła w nie. O.
A teraz mam orzeszki ziemne i orzechy włoskie. Zawsze pod tą przykrywką po prostu one lepiej też trzymają temperaturę, no bo orzechy to już tak strzelać nie będą. No i mam gotowe wszystkie poprażone produkty. Trzeba uważać, no raczej starać się, jak się tam któryś jeden swajczy, czy dwa to nic, no ale więcej, żeby one nie były zbyt, o tak jak i wszystkie orzeszki są zmielone. Tutaj są migdały i słonecznik, tutaj te drobne ziarenka. Trochę len mi się za bardzo spalił, ale mam nadzieję, że będzie ok. Tutaj mamy orzechy włoskie i ziemne, a tutaj te rodzynki. I będę to mielić w takiej kolejności, że najpierw zmielę te, potem te, ale razem dosypując. Jak te już zdrobnieją, wtedy dosypię te, na koniec dosypię te, czy tam wcześniej rodzynki. I mielenie też, jak komu to pasuje, jak ktoś chce taką bardziej gładką masę pastowatą, to dłużej mieli. Ja lubię, jak są ziarenka. To już, tak jak mówiłam, trzeba uważać, takie jakieś, co się za bardzo spaliły, wybrać. No jakby wszystko było takie brązowe, to po prostu ten wyjściowy produkt będzie gorzki. Mam nadzieję, że ten przepis będzie czytelny. Lepiej tego sama nie <laughs> mogłam zrobić kamerą z ręki, jeszcze obracaną. I jeszcze raz pozdrawiam i dziękuję bardzo za Wasze pochlebne opinie wtedy w zimie, bo one przyczyniły się do tego, że zdobyłam nowy zawód i ciekawie spędziłam czas w lecie. Pa, pa!